W lewo, zwrot! Pokrój wyrównaj do prawego. Całość baczność. Spocznij. Druhu komendancie, druh dyżurny Krzysztof Krzyżostaniak melduje obóz MDP w Piecniku na uroczystym ślubowaniu. Stan obozu 116, obecnych 94.
Dziękuję. Czołem. Czołem strażacy! Czołem!
Całość baczność. Spocznij.
Zbliżamy się do końca tego obozu i kolejnym naszym punktem w programie jest uroczyste ślubowanie. Na tym uroczystym ślubowaniu, jak co roku, zapraszamy nasze władze powiatowe, naszych VIP-ów, no i osoby, które z nami bezpośrednio współpracują, komendanta hufca Trzcianka, komendanta tej stanicy.
Do ślubowania.
Ślubuję.
Ślubuję.
Ze wszystkich sił.
Ze wszystkich sił.
Służyć naszej ojczyźnie.
Służyć naszej ojczyźnie.
Rzeczpospolitej Polskiej.
Rzeczpospolitej Polskiej.
Ofiarną pracą w szeregach.
Ofiarną pracą w szeregach.
Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Przyczyniać się do ochrony życia.
Przyczyniać się do ochrony życia.
I mienia jej obywateli.
I mienia jej obywateli.
Oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego.
Oraz jej dorobku kulturalnego i materialnego.
Przed pożarami.
Przed pożarami.
I innymi klęskami żywiołowymi.
I innymi klęskami żywiołowymi.
Ślubuję.
Ślubuję.
Przestrzegać postanowień statutu OSP.
Przestrzegać postanowień statutu OSP.
I regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
I regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Pogłębiać wiedzę pożarniczą.
Pogłębiać wiedzę pożarniczą.
Postępować uczciwie.
Postępować uczciwie.
Wykonywać sumiennie polecenia przełożonych.
Wykonywać sumiennie polecenia przełożonych.
I być wzorem w przestrzeganiu.
I być wzorem w przestrzeganiu
zasad ochrony przeciwpożarowej.
Zasad ochrony przeciwpożarowej.
Po ślubowaniu. Całość baczność. Spocznij.
Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej nadaje brązowy medal zasługi dla pożarnictwa. Gratuluję.
Również druhom dołączam się z życzeniami wszystkiego dobrego. Dziękuję za dobrą współpracę.
Edwarda Wieczorka, ale
Przepraszam.
To bardzo piękne nazwisko.
Tak.
Ku chwale ojczyzny.
Proszę mnie podtrzymywać.
Druhu
Edwardem.
Nadaje krzyż i gratuluję.
Dziękuję serdecznie.
Za chwilę podasz to.
Do poprawki, tak jest.
To macie.
Gratulujemy. Dziękujemy bardzo.
Tegoż obozu byłoby to wszystko. Poproszę gości, jeżeli mają jakieś
Druhowie, ja bym chciał podziękować druhowi Janowi, komendantowi obozu, który od kilku lat robi te obozy dla całej młodzieży, dla całych naszych druhów powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. W imieniu Zarządu Wojewódzkiego chciałbym podziękować mu i złożyć na ręce tą statuetkę za organizację obozu młodzieżowych drużyn pożarniczych powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Członek Zarządu Województwa Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Poznaniu, druh Edward Wieczorek. Poznań, lipiec 2012. Druhu Janie.
Dziękuję.
Nagrodę proszę.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Gratuluję. Również tam też. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Całość baczność. Spocznij. W prawo, zwrot. Do miejsca zakwaterowania odmaszerować.
Dzieci tu są rekrutowane z powiatu czarnkowsko-ścianeckiego, z gmin powiatu czarnkowsko-ścianeckiego i kaliskiego. Od 2 lat prowadzimy wspólną taką akcję młodzieżową z powiatem kaliskim. Ma ona na celu tutaj szkolenie tych młodzieżowych drużyn pożarniczych na torze CTIF. Poza tym mamy różne tutaj szkolenia przedmedyczne, które prowadzą nasi tutaj opiekunowie z tymi uprawnieniami. Wiele tutaj się działo, przyjechało tutaj firma z Radomska, która tutaj dzieci mogły skorzystać z paintballu, ze strzelania z łuku, brały udział w strzelaniu z paintballu do celu, w ochronie VIP-a, taki temat też był. Poza tym była ściana spinaczkowa, były różne takie zajęcia integracyjne prowadzone przez instruktorów z Hufca z Radomska. Myślę, że ta współpraca, którą obecnie prowadzimy z powiatem kaliskim, ktoś by mi zapytał po co? A to dlatego, że powiat kaliski to jest 146 straży pożarnych, gdzie powiat czarnkowski ma tylko 43 jednostki. Powiat kaliski jest to 36 ochotniczych orkiestr dętych, które tutaj na tym obozie z powiatu kaliskiego, a bliżej z Iwanowic i z Brzezin są. Tutaj jest grana pobudka na trąbce, tu są zajęcia różne takie integracyjne przy dętej orkiestrze, którą tutaj oni tutaj tworzą. Myślę, że to poszerzyło nasze horyzonty i nasz program rozszerzyło tegoż obozu, a jednocześnie dzieciom, które biorą udział, powiększyło horyzonty znajomości poprzez te internetowe łącza, gdzie się później łączą, gdzie się później poznają lepiej i gdzie później omawiają co przyszły obóz na przyszły rok. Myślę, że to jest właściwa forma. Oceny mamy dosyć dobre. Dbamy o to, żeby były jak najlepsze i żeby zachęcać te dzieci na przyszłość. I żeby ten kierunek utrzymać, no trzeba niestety cały rok nad tym pracować. Zaczynamy od szkolenia następnej kadry, zaczynamy od szkoleń na opiekunów, kierowników wycieczki. Te szkolenia się odbywają w naszej OSP Przybychowo, która jest organizatorem już w grudniu i styczniu. Z tych szkoleń spośród 30 adeptów, co kończą te szkolenia na opiekunów i kierowników, wybieramy gdzieś około 2 do 3 osób średniorocznie.
I kwalifikujemy ich tutaj do opieki nad dziećmi.
Podobały Wam się najbardziej, które Wam na przykład, czy bardziej szkolenie, czy bardziej wypoczynek Was interesuje tutaj, bo to jest obóz, jak sama nazwa wskazuje, szkoleniowo-wypoczynkowy. To co jest lepsze, czy szkolenia, czy wypoczynek?
Szkolenia.
Dlaczego szkolenia?
No, dużo się nauczymy. Nauczymy się więcej.
To i to było nawet ciekawe. Jedno i drugie zdecydowanie.
A czemu wypoczynek?
Żeby odpoczywać.
Od rodziców można odpocząć.
Rozumiem, że tak. Dziewczęta z Krzyża, faceci z Kalisza. Czy między wami powstają jakieś przyjaźnie, czy spotykacie się później, będziecie się spotykać na Facebooku? Dzięki takiemu obozowi właśnie są nowe między wami znajomości, wymieniacie jakieś doświadczenia może?
Tak,
Tak, zapraszamy się.
Cały czas codziennie u dziewczyn jesteśmy.
No.
A jak będzie po przyjeździe do domów?
Na pewno zaprosimy się na Facebooku i będziemy utrzymywać tam kontakt i może się spotkamy tam za rok, tutaj na tym obozie znowu.
A jakimi jeszcze informacjami możecie się wymieniać jako na przykład strażacy? Bo jako młodzi ludzie wiadomo, że macie różne tematy, ale jako na przykład strażacy, czy jest taka nić między wami?
O.
Sprzęt, w jaki sposób działa operacyjnie.
Albo Na zawodach, czy jakie miejsce zajęliśmy.
No.
Na jak duży obszar sięga swoimi działaniami.
Jakie pożary ogólnie, kto jakie gasi, gaszone były.
Jakich pożarów wyjeżdżamy.
Czyli na pewno takie przyjaźnie i znajomości po tym obozie się utrzymają.
Tak, na pewno.
A jest na przykład tak, że się poznaliście na przykład 2 lata czy rok temu gdzieś tu na obozie i teraz jest...
Ja się z nią poznałem.
I jak jest?
No, może być.